Z tej strony Traczek na Dawida kanale. My dzisiaj zagramy dwie lub trzy gierki. Dziś też ja zaśpiewam tobie. Ej, nie lub mnie. Ja cię polubię za dwa hity. Ty mnie nie lubisz, bo to są cheaty. On do mnie tu podchodzi. On się kręci, ja się nie. Jackie chce mnie podkopać, ale ja nie daję się. Dzisiaj zaśpiewamy trzy gierki, kiedy one powią mi cierki. Ja tego nie zrozumiem dziś i zbieramy soczek w nerki. Te soczki są takie pyszne, wszyscy to mówią już widzę. Ja tą piłkę dzisiaj rzucę i pokonam dwie Danutę. Dzisiaj gramy sobie w gierkę. Dzisiaj gramy sobie w gierkę. Dzisiaj te amunicje są.
Dla mnie tańczymy dziś.
Ten był tu mi minę stawia. Ja się cofam na narada. Gościu tu do mnie podchodzi. Ty nie strasz mnie, bo cię walnę. To jest Kolet, głupia Kolet. On jest trudnym bachorem. Ty tu wiej, chłopeczku drogi, ale ja się skuję drogi. To jest dziwna pioseneczka. Ty wytańczysz mi główeczka. Ja cię dzisiaj dziś pokonam, a ty mnie nie zabij komat. Ja dziś to nagrywam z niczym, ponieważ to lecę w kiky. Ja to psuję tylko po to, bo ta szmata psuje w po to. Ale ten boss, ten głupek, psuje mnie na nerki ujek. Ja dzisiaj mu nie powiemy, kiedy traczek rzucam w geny. Ten Darylek i Barlejek, trzy gierki zlecą mi w gierek. Ja se szukam twego sprytu, a ty mego cheatu. Ten Daryl na soczku pędzi, a to niebezpieczne w kędzi. On mnie wpędzi dziś do brzucha, ale z niego mocna klucha. I tutaj gościu biedny, taki biedny, że to ja za gościem tu dziś pędzę, może rzucisz nam koperek. No to to już gierka kończy się. Sklepali mnie. Ja się z wami żegnam. Cześć i na razie, eja.